Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Projekt na Piątkę w kolejnym odcinku poświęconym remontowi mojej przyczepki kempingowej. Tak jak ostatnio obiecywałem pod koniec odcinka, w którym robiłem tą oto zabudowę, dzisiaj będę zajmował się czymś zupełnie innym. Dotarła do mnie paczka, nie jest to żadne lokowanie produktu, sam sobie to kupiłem za własne środki. Natomiast nie było to wbrew pozorom takie proste, jakby się wydawało. Jest to folia grzewcza do ogrzewania podłogowego, które będę chciał tutaj wykonać, ale jest to folia grzewcza na 12V. Jak się okazuje, taką folię na 12V wcale nie jest tak łatwo dostać. Obdzwoniłem chyba całą Polskę, wszystkie firmy, jakie znalazłem w Google zajmujące się dystrybucją takiej folii i okazało się, że albo nie ma jej na stanie, albo jest w jakichś zawrotnych cenach. O ile folię zasilaną na 230 nie ma żadnego problemu, żeby dostać, można metr bieżący takiej folii i to szerszej, bo to jest 30, a folie na 230 występują często w szerokości 50-60 cm. Można dostać już za około 40-50 zł metr bieżący. No to okazuje się, że te folie na 12 no, są kilkukrotnie droższe. Tak jak mówiłem, w Polsce nie udało mi się jej kupić. Występowała albo w bardzo wysokich cenach, albo wręcz w gotowych takich zestawach razem z okablowaniem i z kontrolerem. I takie zestawy no, były wyceniane na kilka tysięcy złotych, więc stwierdziłem, że bez sensu nie będę w coś takiego szedł. Tą folię udało mi się kupić w Czechach. Bardzo miła pani odpisała, że nie ma problemu, wyślą mi to do Polski. Dalej jest ona kilkukrotnie droższa niż folia na 230 V, ale za około 80 zł metr bieżący udało mi się kupić, więc myślę, że jest to jeszcze akceptowalna cena. Może powiem kilka słów, dlaczego zdecydowałem się właśnie na folię 12V, zasilaną na 12V. Pewnie jest to subiektywne i zależne od kryteriów, które sobie postawimy, natomiast jeśli o mnie chodzi, to w zasadzie poza kwestią ekonomiczną, poza kwestią ceny tej folii, ja widzę w niej same plusy względem folii na 230 V. Pierwszą taką kwestią według mnie jest bezpieczeństwo użytkowania. O ile folie 230 w domu spisują się świetnie i są założone pod podłogą zrobioną z deski parkietowej, z paneli czy kafelków, tutaj nic się w zasadzie nie może z taką folią wydarzyć. No to w przyczepie kempingowej wygląda to troszeczkę inaczej. Po pierwsze tutaj wszystko pracuje w czasie jazdy. Ta folia będzie przykryta wykładziną PCV, która jest dosyć delikatna, może się uszkodzić. I powiem szczerze, nie do końca byłem przekonany, żeby chodzić po folii, w której jest 230 V, oddzielający mnie tylko taką wykładziną PCV. Ja wiem, że są zabezpieczenia i pewnie to wszystko świetnie działa i takie przypadki się nie zdarzają, żeby kogoś ten prąd poraził. No ale w razie uszkodzenia, zalania, myślę, że 12-woltowa instalacja jest tutaj zdecydowanie bezpieczniejsza, więc to było dla mnie głównym kryterium. Kolejną kwestią była sama kwestia zasilania. Stosując folię 12-woltową, do jej pracy nie potrzebuję zasilania z gniazdka, nie potrzebuję również uruchamiać przetwornicy, będąc na akumulatorach. I tutaj pewnie nie będę tej folii używał na akumulatorach ze względu na oszczędność prądu, który w nich będzie. Natomiast gdybym miał taką ochotę, gdybym potrzebował, to nie będę dodatkowo tracił kilkudziesięciu watów na samą pracę przetwornicy. Kolejna kwestia to moc tej maty. Ona jest dosyć standardowa, bo tutaj wychodzi około 220 watów na metr kwadratowy. Ja będę tutaj miał około 2 metrów kwadratowych z małym haczykiem, więc będzie to około 500 watów. I te 500 watów zużywałoby mi jakby moc przetwornicy. W ten sposób mogę zastosować przetwornicę o pół kilowata słabszą i wyjdzie na to samo. Działałoby to wtedy w ten sam sposób. Uniknę też strat, które powstają w momencie, gdy zasilanie idzie z akumulatora, jest przetwarzane przez przetwornicę na 230 i podawane na matę, wynikające po prostu ze sprawności przetwornicy. Nigdy to nie jest 100%. Kolejną, nie mniej ważną kwestią są tematy związane z zabezpieczeniami na kempingach. Przeważnie jest to 6 amper, czyli około 1300 W. Ta folia zużywa około 500 W, więc byłby to bardzo duży procent z tego limitu, który narzuca kemping.
W momencie, gdy idzie zasilanie tej maty z akumulatora, to w tym momencie myślę, że te limity 6-amperowe nie będą żadnym problemem. Po prostu te 500 watów będzie szło niejako z akumulatora, a akumulator będzie doładowywany przez zasilanie, czy to z paneli, czy to z gniazdka. Jeśli chodzi natomiast o zalety maty na 230 V, to z tego, co przeanalizowałem temat, no to w zasadzie, tak jak to mówię na początku, jest to kwestia ekonomiczna, tamte są po prostu tańsze. A druga kwestia to taka, że zasilając je bezpośrednio z gniazdka, nie obciążamy akumulatora, nie zużywamy prądu w akumulatorze. Ale tak jak mówiłem, wydaje mi się, że mata 12V będzie tutaj sprawdzała mi się dużo, dużo lepiej. Jeszcze kwestia tej mocy. Tak jak mówiłem, ta mata będzie tutaj miała około 500 watów, więc oczywiście to nie będzie miało za zadanie ogrzewać tą przyczepkę w zimie przy jakichś skrajnie niskich temperaturach. To jest zbyt mała moc, żeby taką przyczepkę skutecznie ogrzać. Ta mata ma być jedynie taką opcją Comfort Plus, podnoszącą po prostu komfort w przyczepie. Chodzi o to, żeby stopy było ciepło i przyjemnie. Nie montuję tego z myślą jako główne ogrzewanie przyczepy. Także w ogóle nie przejmuję się kwestią tego, czy ta mata nagrzeje mi tą przyczepę, czy nie. Ona ma być tylko po to, żeby podgrzewać podłogę, żeby było ciepło w stopy. Ok, jeśli chodzi o pracę, to będę chciał najpierw sobie tutaj rozplanować ułożenie tej maty i miejsca, w których ona będzie pocięta. Założenie jest takie, żeby zrobić sobie tutaj dwie sekcje załączane osobno. Pierwszą sekcją będzie sekcja od wejścia tutaj do łazienki, czyli w tamtej części przyczepy. Natomiast tutaj będzie druga sekcja. Chcę mieć to tak podzielone ze względu na to, że chciałbym mieć możliwość włączania tych części osobno, ponieważ w momencie, gdy będę miał rozłożone łóżko, nie będę potrzebował podgrzewać tej części podłogi, no bo tutaj nie będzie się chodziło, a że u mnie te części wypadają mniej więcej po połowie, no to odłączając ten fragment zaoszczędzam połowę zużywanego prądu. Także jest to dla mnie ważne i to jest jakby główny powód, dlaczego chcę to sobie podzielić. W takim razie zabieram się do pracy. Pierwszą rzeczą, którą będę chciał zrobić, to przymierzę sobie tutaj fragmenty tej folii i potnę ją już na takie kawałki, żeby ładnie całą tą przestrzeń sobie tą folią wyłożyć. A następnie będę musiał zdemontować, a w zasadzie po prostu wynieść, bo dlatego właśnie nie przykręcałem tych elementów jeszcze na stałe.
żeby móc je stąd zabrać. Zwinę ten kawałek wykładziny i umieszczę tą folię pod spodem, przyklejając ją na taką dedykowaną taśmę odporną na temperaturę, właśnie dedykowaną do tego rodzaju folii. Także zabieram się do pracy. Zdemontuję sobie najpierw ten element zabudowy, ponieważ folia, która będzie w tej sekcji, zasilanie będzie miała wyprowadzone tutaj, natomiast zasilanie od tej sekcji wcześniejszej, czyli tej pierwszej, będzie wyprowadzone po tamtej stronie przyczepy. Będę musiał niestety naciąć wykładzinę, aby folia została wyprowadzona, ale to będzie pod zabudową, także tego nie będzie w żaden sposób widać.
Feeling young and free. Gonna leave it all behind, all behind.
Tą folię można ciąć tutaj tylko w wyznaczonych miejscach co 50 cm, co troszeczkę komplikuje mi rozmieszczenie tych fragmentów. Natomiast na pewno będą tutaj dwa paski i tutaj dwa paski. I z tym fragmentem wychodzi, że będzie prościej, z tego względu, że rozmieszczając go w ten sposób mogę tutaj sobie przeciąć i tam będę miał pierwszą sekcję, tu będę miał drugą sekcję i wtedy końcówka mi tutaj z niedużym tylko naddatkiem wychodzi. I myślę, że to będzie optymalny układ. Tutaj w tym miejscu nic więcej nie wymyślę, więc czas na pierwsze cięcie. Ta folia jest dosyć gruba. Ja szukając informacji w internecie widziałem przy niektórych produktach komentarze, że ludzie pisali, że folie są bardzo cienkie i delikatne. Ta jest naprawdę, naprawdę solidna i tutaj nie mam żadnej obawy, że ona mi się jakoś rozerwie. Ok, więc to by był pierwszy fragment. Myślę, że tak by było idealnie. Tutaj sobie go również przytnę. No i w tym momencie pozostaje mi jakoś rozplanować tą przestrzeń i tam jeszcze kawałek przy drzwiach. Tak to sobie rozplanowałem. Tutaj w ten sposób podzieliłem te części. Niestety te linie cięcia, które są określone przez producenta, no wymusiły, że ten podział nie mógł być tutaj, został on tam troszeczkę przesunięty. Natomiast to nie jest dla mnie żaden problem, nawet będzie to miało pewien plus, o którym zaraz Wam powiem. Ja wykonałem już tamtą drugą ściankę, nie nagrywałem tego, bo w zasadzie to była taka sama praca jak w przypadku tej ścianki. Postaram się tutaj gdzieś Wam podlinkować materiał, w którym pokazuję, jak robiłem tą stronę, więc jeśli kogoś interesuje, to zapraszam do oglądnięcia. Natomiast jeśli chodzi o ten podział folii, zaraz Wam pokażę, tam sobie wyrysowałem linię, która będzie od drzwi właśnie do tamtej drugiej ścianki i w tamtym miejscu będzie przebiegała zabudowa, więc za tą linię muszę mieć tę folię. Natomiast z tej strony ta linia podziału wypadała mi albo w tym miejscu, ale wtedy nie mógłbym tej folii tutaj przesunąć. Tutaj byłby taki kawałeczek, albo podzielić to tutaj w tym miejscu i wtedy zostaje mi tutaj taki kawałeczek, który będzie włączany razem z tamtą stroną. Stwierdziłem, że takie rozwiązanie będzie w tym przypadku lepsze, z tego względu, że chyba Wam jeszcze o tym nie mówiłem, ten kanał nazywa się Projekt na piątkę i ta nazwa no nie pochodzi od tego, że ta przyczepa będzie tak <laughs> super zrobiona, chociaż mam nadzieję. Pomysł na tą nazwę wziął się z tego, że jesteśmy czteroosobową rodziną i mamy jeszcze pieska, więc jest to projekt po prostu na naszą piątkę. I założenia były takie, żeby psiak również miał gdzieś swoje miejsce w tej przyczepie takie, które będzie dla niego bezpieczne w takim sensie, że nie będziemy gdzieś tam się o niego potykać. No i wymyśliłem, że ponieważ ta przyczepa będzie nam służyła głównie do spania, życie będzie raczej toczyło się na zewnątrz, więc w większości przypadków tutaj tego stolika nie będzie, nie będziemy korzystać z tych kanap poza jakimiś tam bardzo, że tak powiem, awaryjnymi sytuacjami. Raczej tutaj po prostu będzie rozłożone cały czas łóżko. Stąd też zależało mi na tym, żeby tą część ogrzewania też odłączyć i nie zużywać tej energii po pierwsze w momencie, gdy nie będziemy tutaj tego potrzebowali, a po drugie pewnie tu będzie jakaś przestrzeń magazynowa w momencie, gdy to łóżko będzie rozłożone, no i nie chciałem grzać powierzchni, która będzie po prostu przykryta jakimiś rzeczami. Natomiast w tym układzie wymyśliłem, że tutaj zrobimy miejsce dla psiaka. On będzie miał po prostu tutaj taki swój kącik z legowiskiem i również jeśli będą jakieś chłodniejsze noce, to żeby miał po prostu ciepło, żeby mógł sobie tutaj komfortowo leżeć. Także stąd ten podział jest w tym miejscu, a nie w tym.
No dobrze, czas w takim razie zabrać się za wyniesienie tej strony zabudowy oraz zwinięcie wykładziny po to, żeby móc zamocować tą folię już tak docelowo. Do jej montażu użyję takiej oto dedykowanej właśnie do montażu folii grzewczych taśmy klejącej odpornej na wysokie temperatury. Tutaj wyznaczyłem sobie linię, w której będzie wypadać zabudowa, więc będę chciał przeciąć tą wykładzinę kilka centymetrów za tą linią, po to, żeby móc wyprowadzić tę folię i podłączyć tutaj do nich zasilanie. W takim razie myślę, że 2 centymetry dalej to będzie tak optymalnie, więc to by wychodziło mniej więcej tutaj. Ok, więc cięcie zrobię po tej linii. Tutaj muszę sobie wyciągnąć tą wykładzinę. No dobrze, czas to w takim razie przykleić. Ok, tak mi to wyszło. Nie było w tym zasadzie nic trudnego. Myślę, że największą trudnością jest dobre rozplanowanie rozłożenia tej folii i miejsc cięcia. Natomiast jeśli chodzi o materiały, to ta taśma bardzo dobrze mi się sprawdziła. Jest mocna, dobrze klei, ale też nie jest taka, że jak się ją przyłoży, to już nie wybacza błędu, także nie było tutaj z tym problemu. Jest bardzo cienka, więc też nie było problemu, że jak powstała jakaś zmarszczka czy coś w tym rodzaju. Jest naprawdę bardzo cieniutka. Także na pewno tego nie będzie czuć przez wykładzinę. Tak jak mówiłem, najważniejsza jest kwestia zaplanowania tych cięć, tak żeby nie powstawały jakieś łączenia pod wykładziną.
Te żabki zaciskowe pod wykładziną to byłaby jakaś masakra, no to na pewno by mocno przebijało i nie byłoby to ani fajne w użytkowaniu, ani estetyczne. Także tak trzeba sobie to rozplanować, żeby te podłączenia właśnie mieć gdzieś pod zabudową. U mnie ta część, ta sekcja będzie miała tam podłączenia, natomiast ta sekcja będzie miała podłączenia tutaj. Zaraz wam to też z bliska pokażę. Pokażę Wam jeszcze to z bliska. Tak jak mówiłem, tutaj będą podłączenia wyprowadzone do tej części. Wszystkie krawędzie pokleiłem, żeby mi się one nie przesuwały. W szczególności tutaj, gdzie jest rozdzielenie tych sekcji, skleiłem to dosyć mocno, żeby tutaj mi się nic nie zwierało, nie stykało i żeby działało tak, jak sobie zaplanowałem. No i tutaj do końca, no i tam będzie podłączenie tej sekcji pod łóżkiem. Wszystko wygląda w porządku, więc z powrotem rozwijam wykładzinę. Będę mógł już przykręcić na stałe zabudowę. No i myślę, że temat montażu ogrzewania podłogowego w przyczepie mam załatwiony. Oczywiście do tego trzeba będzie jeszcze zamontować czujnik temperatury, kontroler, podłączyć zasilanie, ale na tym etapie nie mam jeszcze tutaj w przyczepie zasilania, nie mam akumulatorów, więc to zrobię, jak będę już robił całą instalację elektryczną, tą 12-woltową. Na razie na ten moment zależało mi na tym, żeby zamontować folię, móc rozwinąć już wykładzinę, żeby nie było potrzeby tam pod nią się dostawać i móc kontynuować dalszą zabudowę w przyczepie. Zabudowa wróciła już na swoje miejsce. Pokażę Wam jeszcze to takie newralgiczne miejsce podłączenia tamtej sekcji, tamtej części ogrzewania. Zobaczcie, tak to wyszło już po rozwinięciu wykładziny. Tutaj będzie front tej zabudowy, natomiast w tym miejscu będą podłączenia tych czterech mat. Zostawiłem sobie tutaj takie przerwy, aby móc przykręcić ten front, który tutaj będzie, do podłogi właśnie pomiędzy tymi miedzianymi paskami zasilającymi matę. No dobrze, szybko poszło, nie było to trudne. Zobaczymy, jak będzie z użytkowaniem, ale myślę, że będzie fajnie to działało, będzie taki fajny, przyjemny efekt ciepłej podłogi, nie będzie tutaj narzekania, że jest zimno w stopy.
Także jeśli nie macie takiego ogrzewania podłogowego u siebie, to myślę, że mogę polecić, chociaż tak jak mówię, jeszcze tego nie używałem, ale sam montaż jest na tyle łatwy, że raczej tutaj myślę, że nie ma nad czym się zastanawiać. Chyba każdy sobie z tym poradzi. Myślę, że będę z nich zadowolony i będę często korzystać. Na pewno będzie jeszcze odcinek o podłączeniu zasilania do tych mat. A ja tymczasem żegnam się z Wami. Jeśli podobało Wam się to, co tutaj zrobiłem, uważacie, że jest to zrobione dobrze, to dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Jeśli uważacie, że zrobiłem coś źle, to również napiszcie swoje uwagi. Sekcja komentarzy jest Wasza. Także dziękuję bardzo, że poświęciliście swój czas i że byliście tutaj ze mną przy tym moim remoncie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!